Zamiast Marszu dla Życia wiedzieliśmy, że musimy wyjść z jakąś inicjatywą, aby ten czas nie pozostał taki pusty. Dzisiaj, gdyby nie było pandemii, gdyby nie było obostrzeń, dzisiaj byłby Marsz dla Życia w Szczecinie zawsze dwa tygodnie po świętach wielkanocnych. Ale też no, pytanie, dlaczego dzwon? Dzwon ma wyjątkową symbolikę. Dzwon wzywa do czegoś świętego, do, do Eucharystii, ale także niegdyś dzwony ostrzegały przed pożarem, przed wrogiem, najazdem. Dzisiaj z jednej strony ten dzwon jest wyrazem jakiejś świętości, wartości życia, świadectwem tych ludzi, którzy to uderzają, bo z takim zamysłem tutaj y, zapraszamy do uderzenia w ten, w ten dzwon. Ale z drugiej strony myślę, że też jest jakaś informacja o pewnej trwodze, o tym, co się dzieje współcześnie, także w naszym kraju wokół y, wartości życia, spychania je. Tak jak powiedział papież Franciszek, wyrzucania wartości życia do, do śmietnika. I dlatego powiem tak, ten dzwon, mam nadzieję, że w jakimś tam wymiarze będzie pobudzenie. To są te słowa papieża Franciszka, gdy go po, gdy pobłogosławił ten dzwon, wypowiedział słowa, że ma nadzieję, że on będzie budził sumienia do wartości życia.
A ludzi jest chyba nawet podobna, można powiedzieć, ilość w ciągu całego dnia, jak na Marszach dla Życia. Widzimy tam kolejkę bardzo długą.
Od, od godziny dwunastej nieprzerwanie ten dzwon dzwoni i można powiedzieć, że spodziewałem się, że będzie coraz mniej ludzi. No powiem tak, trochę tak niestety jest coraz więcej. Mówię niestety, bo dzisiejsze obostrzenia trochę tworzą pewien klimat niepokoju, żeby no nie było czegoś zaraz, z czym ktoś wyskoczy, że tutaj Fundacja Małych Stópek stwarza zagrożenie epidemii.
Dobra, dziękuję pięknie. A i do dwudziestej pierwszej można jeszcze...
Dziękuję. Do dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej kończymy. Na plat-, na platformę i, i platformą będzie przeciągnięty ten dzwon na początek Jasnych Błoni, czy bliżej Orłów.
Jasne Błonia w Szczecinie.
Yy, i tam postawiony na, ponownie na samochodzie i z powrotem do Rzeszowa.
Więc do, do dwudziestej pierwszej na Jasnych Błoniach tutaj jeszcze można przyjść i zadzwonić.